Miejski Ośrodek Kultury i Stowarzyszenie Grupa Rekonstrukcji Historycznej Dragoner w Gnieźnie zapraszają na wydarzenie pod nazwą Pokaż nam swoją kolekcję. Zostaną na nim zaprezentowane różne zbiory i ciekawe artefakty, które znaleźli poszukiwacze.
dwudziestego siódmego stycznia w sobotę po południu zapraszamy na wydarzenie, które organizujemy wspólnie ze Stowarzyszeniem Grupy Rekonstrukcji Historycznej Dragoner. Chłopaki jakby miały taki pomysł, który odbija się cały czas niesamowitym echem. To znaczy cały czas mamy zgłoszenia, mimo że jakby zamknęliśmy proces organizacyjny, że tak powiem, a wydarzenie będzie poświęcone kolekcjonowaniu i zbieraniu. Głównym tematem, wokół którego się skupimy, to jest historia Gniezna. Czy to jest spotkanie ludzi, przedmiotów, relacji między tymi ludźmi i przedmiotami, kolekcjonerów, zbieraczy, poszukiwaczy, bo wielu z jakby samych reprezentantów z Dragonera to po prostu poszukiwacze różnych pamiątek, artefaktów. Mamy piętnastu wystawców i ta sala i cały parter w ogóle ratusza będzie przez nich jakby zaopiekowany, zorganizowany, tak żeby pokazać, co, czym się pasjonują, podzielić się tymi pasjami, bo to spotkanie służy także temu, aby nawiązać relacje, posieciować się trochę, pokazać właśnie, co ludzie w Gnieźnie kolekcjonują, co wiedzą też, bo bardzo często właściciele kolekcji są po prostu ekspertami w tym, co kolekcjonują, w tym, co zbierają. I to jest w ogóle po prostu ciekawy, ciekawy taki motyw do historii samego miasta. A my wiemy, że w Gnieźnie gnieźnianie lubią <laughs> historię swojego miasta.
To nie tylko będą kolekcje z dziedziny militariów i historii Gniezna, będą to też kolekcje elektroniki, sportu, ornitologii czy historii naturalnej. Są to, no, chcieliśmy po prostu, ideą tego spotkania jest, żeby zgromadzić tych kolekcjonerów w jednym miejscu, żeby ich poznać, bo nasze środowisko, powiedzmy, militarystów i historyków Gniezna jest po prostu już takie troszeczkę zamknięte i chcieliśmy wyjść do innych, nowych ludzi, którzy mają swoje kolekcje, których nie pokazują, bo pokazują tylko i wyłącznie w własnym gronie gdzieś rodziny, przyjaciół, znajomych. A chcielibyśmy, żeby wyszli też na ulicę do ludzi, do mieszkańców, żeby pokazać, porozmawiać, rozszerzyć te horyzonty tego zbierania. Na pewno będą perełki takie związane i z miastem, i z poszukiwaniami, aczkolwiek no, nie do końca wiem, co, co będzie pokazywane, dlatego że też troszeczkę tak, no, jest taka troszeczkę tajemnica, powiedzmy. Zapraszamy wszystkich na to, żeby po prostu przyszli, obejrzeli, popytali, może też swoje horyzonty, swoich wiadomości dowiemy się od mieszkańców. No właściwie na to liczymy. No i myślę, że to będzie taki początek, zaczątek właśnie spotkań takich kolekcjonerskich.
Spotkanie zaplanowano w Starym Ratuszu w sobotę dwudziestego siódmego stycznia o godzinie piętnastej.